Taka pani mi mówiła, że w Radiu Z właśnie taki pan się wypowiadał, że mieszka we Włoszech i że on tylko do Krakowa wraca po to, żeby przyjść po, na pizzę pod bar pod aniołkami. To jest najlepsza na świecie pizza. Znajdujemy się na Szewskiej czternaście, bar pod aniołkami. Jest to słynny obraz Matki Boskiej właśnie z aniołkami. To jeszcze jest pizza P R L-owska, bo przychodzą konsumenci starsi, którzy właśnie mówią, że proszę tą pizzę P R L-owską. Tutaj mamy maszynę do wyrobienia pizzy, dodajemy drożdże, mąkę, wodę ciepłą, no i, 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 i sól. I tyle mamy cały przepis na pizzę.
Prosty przepis, żadnej filozofii.
Prosty, żadnej chwili, żadnych jajek, żadnych. Nasz stały farsz, który jest po prostu właśnie już tyle lat, prawie no już chyba ponad czterdzieści, około pięćdziesiąt lat. Mamy ten sam farsz, ten sam przepis, którego w ogóle po prostu nie zmieniamy. Akurat nie zbieg okoliczności. Przyjechałam z synem do, z synem do lekarza malutkim. Tutaj właśnie udałam się na pizzę na Szewską, a tu pracowała moja, moja, mojego męża siostra. I akurat nie było potrzeba już teraz na kuchnię. No i ona właśnie podeszła do mnie i pytała się, czy bym, pamiętam, był to luty, bardzo duża zima. I, i pytała się mnie właśnie, czy bym nie przyszła. No i to miałam dwa dni na tą decyzję, no i od tej pory to pracuję, czyli już trzydzieści osiem lat. Taki farsz się gotuje do trzy cztery godziny. To jest właśnie pizza z kurczakiem. Kurczaka sobie przygotowywuję, że mamy po prostu w różnych y, y, przyprawach. No jest po prostu bardzo smaczny, jest, y, że tak można powiedzieć, jest taki soczysty.
I to idzie do...
Do pieca, gdzie w piecu się piecze piętnaście minut. Taka pizza się piecze piętnaście minut, tak samo z pieczarkami, no jak i każda jedna inna.
To jest nasz napój. Jak ja tu szłam do pracy, to już był. Od samego początku pizzerni i do tej pory jest.
Czyli ten napój ile ma już lat?
Proszę. Ponad czterdzieści receptura. A dla zdrowia mięta, bardzo potrawiana na trawienie, więc stąd to właśnie nie żadne soki, tylko napój miętowy. Żeby przy takiej pizzy właśnie ciężkostrawnej, no bo nie pieczarki, mówmy, to jest ciężkostrawne, to pomaga przy trawieniu.
Aha.
A latem jeszcze mamy napój cytrynowy z winem.
Z winem?
Z winem orzeźwiający, tylko latem.
Mm. To jest jakiś większy, większa niż ten.
Nie, to średnia.
To średnią, to większa to musi być na ten, na całą rodzinę.
Też.
To jest ta klasyczna z pieczarkami, czy z tym?
Tak, tak, ta firmowa.
Od kiedy Państwo tu przychodzicie?
No ja chyba od siedemdziesiątego dziewiątego roku, chyba.
O kurczę.
No, chyba tak.
Nie do wiary.
No, wydaje mi się, że tak.
I zawsze jak jesteście, bo Państwo jesteście z Krakowa, czy tu przychodzicie?
Z Krakowa.
Aha. I to jest taki rytuał, że jak jesteście, nie wiem, w centrum, czy zawsze ta pizza?
Tak, tak.
A co w niej jest takiego?
Bardzo dużo pieczarek. I takie są, one są właśnie, nie są takie jak w niektórych pizzeriach, że są <clears throat> surowe pieczarki, tylko tu są tak wstępnie chyba przygotowywane.
No tak, ten farsz się ponad cztery godziny gotuje, żeby to wszystko tam się
No więc właśnie.
Myślisz sobie, po prostu
ładnie tak połączyło.
No i
nie ma takiej pizzy nigdzie, gdzie indziej w ten sposób zrobionej.
nie ma takiej.
Dlatego.
No i pyszny ser od lat, niezmienny.
Powiem to tak, że jak żeśmy przychodzili do pracy, pamiętam o dziewiątej żeśmy otwierali, to zawsześmy się bały, jak otworzyć zakład, co było tak ludzi. Pamiętam, że nawet była, był taki moment, co był wybór Miss Polski i jedna właśnie z uczestniczek powiedziała, że najlepiej, bo zadali jej pytanie, gdzie je w Krakowie, a ona powiedziała, że najwięcej to idzie właśnie do baru pod Aniołkami. I to był ten wow! I to w niedzielę pamiętam, żeśmy mieli tak ludzi, że kolejka była na ulicę. Studenci przychodzili, bo nawet teraz, jak już starsi ludzie przychodzą, to cały czas mówią, że tą samą pizzę, co jak chodzili na studia, to tą, tą właśnie pizzę jedli. Czyli po prostu dużo tych, tylko teraz są staruszkowie też, no starsi już ludzi, nie? Bo jak potem na studia chodzili ponad trzydzieści lat temu, no to teraz już muszą być wiekowo. To mówią, że przedtem oni przychodzili, teraz, teraz po prostu przychodzą ich dzieci.
Tak jest. I tak pizza powinna wyglądać. Od spodu, żeby jest upieczona i od wierzchu jednakowo.
Tutaj bardzo wiele osób pracuje od trzydziestu ponad lat. Jest to między innymi pani Celina, nasze takie złoto, osoba, która właściwie już i w rękach, i w oku ma proporcje, smak, potrafi świetnie przygotować tą pizzę i oddać ten klimat z tych lat właśnie osiemdziesiątych, kiedy została tutaj zatrudniona po raz pierwszy. Ale nie tylko ona, bo jest pani Katarzyna, pani Karolina, pani Teresa, pani Danuta i wszystkie te osoby są związane od lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych z tym zakładem. Czyli mówimy o okresie bardzo długim, jak na okres zatrudnienia pracowników, no, w dobie dzisiejszych czasów. To, to się nie zdarza, tak?
Można powiedzieć, że pizza to jest kawałek pani życia,
No, no tak, no tak. No trzydzieści osiem lat to jest trochę pracy, nie? Na jednym stanowisku. To każdy, jak, jakbym powiedziała, no to każdy mówi, no to piękne lata. No i stąd przeszłam na emeryturę też, nie?
ale pracuje pani dalej.
Ale pracuję dalej. To znaczy, że jest mi tutaj bardzo dobrze. <laughs>